Tu jest mowa o tym, że miał pan dostęp do rachunku, na podstawie którego przekazał pan informację. Czy może pan powiedzieć, w jaki sposób dotarł pan do tego rachunku i czy port lotniczy na swojej stronie internetowej zamieszcza rachunki z klientów?
Ale jaki rachunek? Co pan rozumie przez słowo rachunek, panie pośle? Bo...
Tu była mowa o tym, że miał pan na podstawie rachunku miał pan dane.
Może, panie przewodniczący, chodzi o rachunek zysków i strat,
Może.
Ale jakie dane? Bo...
a nie o konto bankowe.
No właśnie.
Moglibyśmy prosić o sprecyzowanie pytania?
Już precyzuję.
Ewentualnie może pan poseł skseruje rzeczywiście, zrobimy przerwę i przedłoży pan nam wszystkim i świadkowi również przede wszystkim.
Może, rzeczywiście. To jest dokument.
O jaki rachunek chodzi, panie przewodniczący?
No właśnie nie wiem, o jaki rachunek.
No to jak pan nie wie, to jak pan nie wie, o jaki rachunek chodzi, to po co pan o niego pyta?
Odnajdę za chwilę.